Hej, tu Konrad fan Lego. Dzisiaj wam... Znaczy... Słuchajcie, dosyć dawno nie było filmików. Wiem. Dobra. I teraz zobaczymy, ile ta... To ma łapek. Trzy łapki w górę. Dobra, spoko. Trzy łapki w górę. Wiecie, który wygra. Ja już wam mówię, wygrał. Osadnik! Super. On będzie miał najlepszy z tych wszystkich. I ben, zmienię go na je, któregoś innych. Jeżeli zostawicie pod innymi filmami więcej łapek do góry. Miał głowy jeden, dwa, trzy, cztery. Miał trzy łapki do góry. Osadnik cztery łapki do góry. Czarna postać trzy łapki do góry. Więc osadnik wygrał o jedną więcej. I przypominam, że ja też dałam tam łapki w górę, więc tak naprawdę bez tych moich łapek w górę tutaj by było trzy, tutaj dwa, tutaj dwa. Więc wygrałby i tak osadnik. Ale dobra. Słuchajcie. Nie. I nie powiedziałam wam, że dzisiaj będzie dziesięć filmików na tym kanale i dziesięć na drugim kanale. Więc szykujcie się na ogromny masakrator filmów. I w opisie znajdziecie wszystkie informacje o Minecrafcie. Jak on powstał i takie inne rzeczy. Rozumiecie? Po prostu o co chodzi w Minecrafcie dla osób, które są nowe w Minecrafcie. Więc cześć.